Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina 7 wieczorem w Chicago i z radiostacji WPNA 1490 AM kłania się pięknie Barbara Choroszy w programie Radiowe Tajemnice Świata. Dzisiaj będziemy sobie kontynuować przekazy, które za pośrednictwem pani Lucyny Łobos od roku 2001 są dostarczane do ludzi i dzisiaj przed kontynuacją tych przekazów będę miała pilne słowo do Państwa, jako że najwyższa pora, aby słuchacze tego radia i każdego innego, w którym pojawiają się przekazy z wyższych oktaw światła, od istot duchowych z wyższych światów w tym szczególnym okresie na Ziemi, aby ludzie zwrócili uwagę, zaczęli słuchać i obserwować, co dzieje się wokół, jako że nie jest przypadkiem dostarczanie Państwu tych informacji, które powinny być potraktowane poważnie. Słowo stosowne przekażę tuż przed pierwszym przekazem. Dzisiaj będziemy poruszać się w przekazach z roku 2002 i 2003. Natomiast w tej chwili tradycyjnie przypomnę numer do studia 708 524 9762, numer do biura programu 773 625 1409 i mój adres elektroniczny barbarachoroszy@yahoo.com. Przypominam Państwu, że naszego radia można słuchać w sieci elektronicznej na żywo wszystkich programów całej stacji WPNA pod adresem www.wpna1490am.com. Ale także w dowolnym czasie, kiedy Państwo akurat o 7 wieczorem nie macie czasu, można odsłuchać sobie każdego programu na stronie radiowej www.barbarachoroszyradio.org. Przypominam Państwu również telefon i adres e-mailowy do biura Fundacji Wspierania Badań Archeologicznych The Mysteries of the World, gdzie wszelkie pytania dotyczące naszej fundacji możecie Państwo kierować bezpośrednio do pani Marii Michałek 773 416 3309, albo można też napisać pod adres e-mailowy mmichalek66@yahoo.com. Chcę Państwu również zakomunikować, że dostępne terminy, na które można jeszcze umawiać się z panią Lucyną Łobos, proszę już brać pod uwagę termin po 27 marca.
I pod te numery, <clears throat> które w tej chwili podałam, do pani Marii Michałek 416 33 09, można zgłaszać, można poprosić o termin na sesję indywidualną, na terapię czaszkowo-krzyżową albo na masaż. Albo można, jak mówię, napisać drogą elektroniczną, skontaktować się. A teraz już przejdziemy do przekazów. Dzisiaj będziemy pozostawać jeszcze w słowach przekazu z roku 2012, które są przekazywane przez panią Lucynę Łobos-Braun. Natomiast, tak jak powiedziałam, rozpocznę dzisiaj przekazywanie tych słów od ważnego komunikatu od istot duchowych z wyższych oktaw światła. Otóż pilne upomnienie od istot duchowych z wyższych oktaw światła. Po pierwsze, każdy sam ponosi odpowiedzialność karmiczną za niestosowanie w swoim życiu otrzymywanej wiedzy od istot światła. Po drugie, każdy ponosi odpowiedzialność karmiczną, jeśli nie informuje innych, którym przekazuje tę wiedzę, o ich odpowiedzialności karmicznej za niestosowanie tej wiedzy w ich życiu. Kochani, czas się zmienił. Już dorośliście. Czas chaotycznego i bezodpowiedzialnego czytania i słuchania słów naszych upłynął. Stan planety jest taki, że niemożliwe jest dalsze przyjmowanie naszej nauki oraz energii w niej zawartej i niestosowanie jej, nie wykonując tego, o czym w niej powiedziano. Jeżeli uczeń chodzi do szkoły i za każdym razem jest mu wykładany nowy materiał, a on nie uczy się i dostaje tylko niskie oceny, nie przeszedłby on do wyższej klasy. Dlatego teraz udzielamy tylko zaleceń odnośnie praktycznego zastosowania danej przez nas nauki i informacji i są one skierowane do tych z was, którzy są w stanie usłyszeć i wykonać to, co przez nas powiedziano. Do tych, którzy pracują nad własnym doskonaleniem i dla dobra całego waszego świata. W waszych systemach prawnych istnieje zasada, że niewiedza prawa nikogo nie usprawiedliwia. Jest to ważne i pełne mocy i dla prawa karmy. Jednak wy chcecie znać prawa i mimo to nie przestrzegać ich oraz nie ponosić odpowiedzialności za jego nieprzestrzeganie. A zatem sami zastanówcie się, czy jest to możliwe. Nasza posłanniczka teraz pracuje w najbardziej ciężkich warunkach, w jakich pracował ktokolwiek i którykolwiek z naszych posłanników przez ostatnie kilkaset lat. Z powodu czasu, w którym żyjecie teraz oraz z powodu stanu ziemskiej ludzkości, jak i całej waszej planety.
Także moim zaleceniem dla was jest teraz: nie próbujcie obciążać jej teraz dodatkowo jakąkolwiek negatywnością, lecz bądźcie jej pomocni i dziękujcie Bogu, iż mimo wszystko zgodziła się ona pracować, żebyście mogli łatwiej przejść to, co nadchodzi. Teraz przejdziemy do słów przekazu. Jak mówiłam, pozostajemy jeszcze dzisiaj w roku 2003. Nasze rekolekcje z przekazów i z tego, o co jest proszona ludzkość na ziemi przez istoty z wyższych wymiarów światła. I co jest jeszcze charakterystyczne dzisiejszego wieczoru, powracamy do sygnału zapowiadającego przekazy, tego, który w sercu Państwa najbardziej się zagnieździł, więc niech i tak będzie. Kontynuujemy przekaz ze stycznia roku 2002. Odpowiedzi za pośrednictwem Lucyny Łobos. Ostatnie pytanie, na jakim zatrzymaliśmy się w zeszłym tygodniu. Jaka jest największa przeszkoda w odnalezieniu grobu Cheopsa teraz? Lucyna. Brak informacji. Dokładnych informacji, gdzie należy szukać. Podam informację. Pytanie, jak podasz informację? Poprowadzę. Nakreślę, jak należy znaleźć i to będzie dokładna informacja. Staniesz przy głowie Sfinksa, pośrodku jego łap. Jest to pierwszy kąt trójkąta. Następnie kieruj się w stronę piramidy po linii prostej na środek boku piramidy, tak jak będzie przebiegać kąt prosty. Następnie zmierz odległość tej linii od Sfinksa do piramidy i połącz dwiema liniami, tworząc kąt prosty i to miejsce, gdzie jest pochowany Cheops. Kąt prosty od boku piramidy. Lucyna. Tak, piramidy. Czy jaki kąt jest od łap Sfinksa? Taki sam. Czy też prosty? Tak, też prosty. Musi powstać trójkąt. Jest to proste obliczenie. Nauka w erze ryby nie potrafiła tego zrozumieć, gdyż jest to zbyt proste. A wszystko, co jest proste, wasza nauka odrzuca. Pytanie, czy jest możliwe wyczucie tego grobowca za pomocą jakichś instrumentów znanych w tej chwili nauce? Lucyna, zwykłym wahadełkiem już możesz namierzyć. Już tobie odpowie, że jest tam coś, coś, co emanuje energią. Pytanie, jeżeli tam pojedzie kapłan Junu i kapłanka Ki, czy znajdą ten grób? Tak, znajdą energią. Będzie potrzebna osoba trzecia. A kto nią jest?
Ktoś, komu będzie leżeć na sercu dobro ziemi i nie będzie się kierować egoizmem, chciwością. Trzeba znaleźć kolor czarny. Dlaczego czarny? Nie wiem. Kolor skóry? Tak, kolor skóry. Tak mi podpowiada głos, który cały czas czuwa nad przebiegiem przekazu. Biały Juno, czerwony i kolor czarny. Czy ta osoba się znajdzie? Musicie szukać. Może to być kolor ciemny, byle się różnił od białego i czerwonego. Pytanie, a jak się znajdzie ta trzecia osoba, to co potem trzeba robić? Lucyna. Kopać. Nic innego, tylko kopać. Juno stanie na wierzchołku trójkąta, gdyż posiada największą energię. Trzeba będzie trójkąt łączyć po to, żeby przerwać połączenie zabezpieczające, chroniące piramidę i grobowiec, a zwłaszcza grobowiec. Nie może się dostać w niepowołane ręce. To przesłanie i ten klucz, a kluczem jest Cheops. A co się wydarzy po odnalezieniu grobowca Cheopsa? Lucyna. Powstanie zamieszanie ogromne. Ludzie nie będą chcieli w to uwierzyć, ale znaki, jakie będą napływać z kosmosu, udowodnią, jaką siłę posiada piramida, otwarta piramida. Pytanie, czy to znaczy, że faraon się obudzi? Lucyna. To znaczy, kiedy zostanie odkryty grobowiec i mumia faraona ujrzy światło słońca. Wtedy jego duch zacznie mieć kontrolę nad tymi, którzy będą jeszcze schodzić lub łączyć się z ziemią lub przybywać. Faraon dalej pozostanie jako istota pozbawiona materii, duchowa, ale będzie jego siła odczuwalna. Będzie pomagał w ratowaniu ziemi i tego, czego jeszcze nie zdołali zniszczyć ludzie. Pytanie. Kiedyś mówiła pani o planecie, która znajdowała się między Marsem a Jowiszem. Czy głos coś mówi pani na ten temat? Lucyna. Nie znam słowa pani. Głos, tak, głos przekaże informację. Była to planeta zamieszkała przez istoty ludzkie. Wspaniała, doskonała, o bardzo wysokim rozwoju umysłów tych ludzi. Wypaliło się słońce, ich źródło energii, więc zaczęto szukać innej drogi, gdyż bez tego źródła energii życie zaczęło umierać. Ja już mówiłam, istoty ludzkie zamieszkujące tę planetę były na bardzo wysokim stopniu rozwoju, więc naukowcy opracowali zastępcze źródło energii, które pozwoliłoby im żyć jakiś czas, dopóki nie znajdą innej planety, gdzie mogliby się przenieść. Wiedzieli, że muszą to zrobić szybko, gdyż na dłuższy czas nie mogło to funkcjonować. Planeta Ziemia już była przygotowana do zasiedlenia, gdyż bogowie chcieli zrobić na tej planecie planetę, jak to mówili, klejnot wszechświata.
Stało się tak, żeby ratować tamte istoty, nie dopuścić do zagłady. Zaczęto ewakuować właśnie na planetę Ziemię. Pomagały w tym istoty z Syriusza i z Oriona. Zginęli tylko ci, którzy nie chcieli opuścić planety. Wszyscy inni zostali ewakuowani na Ziemię. To właśnie z tej planety przybyły te cztery kolory istot ludzkich. Najbardziej wybitne, wartościowe jednostki zostały osiedlone na Atlantydzie, która miała być wyspą bogów. Z tej wyspy Atlantydy bogowie mieli się rozjeżdżać na cały świat. Po ewakuacji planeta uległa zagładzie poprzez rozbicie jej na kawałki. Krążą teraz pomiędzy Jowiszem a Marsem odłamki tej planety zwane przez naukowców planetoidami. Tyle zostało z tej planety. To, co jeszcze zdołali uczynić owi mieszkańcy, to wybudowali piramidę na Marsie i już potem otrzymali Ziemię. Nie mam więcej informacji. Pytanie. Czy jest jakieś specjalne pytanie, które musimy zadać szamanowi Junu, kiedy się znajdziemy w Peru, żeby uwiarygodnił? Odpowiedź. Junu w głębi serca czuje, że jest kimś innym. Czuje, że ma połączenie z piramidą. Trzeba zadać pytanie, prosić Juno, żeby pomógł obudzić faraona. I on to uczyni. Czy będą jakieś przeszkody na drodze, która prowadzi do obudzenia faraona? Lucyna. Tak. Dużo. Nie będzie przeszkód. Przeszkody mieli ci, których intencje nie były czyste, którym zależało tylko na odnalezieniu złota, bogactw, a nie na przesłaniu, jakie jest zakodowane i w piramidzie, i w grobowcu. Właściwi ludzie nie będą mieć większych przeszkód. Nawet energia zabezpieczająca grobowiec nie wywoła żadnej szkody na tych, którzy są do tego celu wyznaczeni. Ale biada tym, którzy wykorzystując informacje, sami będą chcieli odkopać faraona. I tutaj głos podpowiada, przesyła ostrzeżenie. Zabezpieczenie posiada ogromną siłę energetyczną. Zabija. Zabija niepowołanych do tego celu ludzi. I jeśli wtargną do grobowca niepowołani, wszyscy zginą. A jeśli wyznaczeni do tego celu, energia zabezpieczająca nie będzie działać. Pytanie, a kto jest powołany do tego? Lucyna. Głos podpowiada mi, dlaczego nie myślisz? Cały czas jest mówione i przekazywane, że łańcuch się zamyka. Zobacz to. Pytanie. Zapytaj, czy jest jeszcze coś, co powinniśmy wiedzieć, żeby lepiej spełnić swoją misję.
Odpowiedź. Tak. Mogę powiedzieć, nie dajcie się zwieść nauce i tym, którzy będą zaprzeczać i mówić, że Cheops jest pochowany gdzieś w tajemnej komnacie w piramidzie. Nie ma go tam. Cała zagadka polega na tym, że on jest blisko piramidy, tak blisko, że nikomu do głowy nie przyszło, że może być pochowany jak zwykły człowiek. Przenosimy się teraz do słów przekazu z maja 2002 roku. Ponownie Lucyna Łobos po wprowadzeniu w zmieniony stan świadomości. Widzę Sfinksa, zbliżam się do niego, unoszę się, siadam na jego łapie, przyglądam się ludziom. Ludzie pracują. Kim jesteś? Lucyna. Dziewczyną jestem, młodą dziewczyną. A jak masz na imię? Ki. Nadano mi imię Ki. Kto jest przy tobie? W tej chwili nie ma nikogo. Jestem sama, ja i Sfinks. Ludzie zajęci są pracą, nie zwracają na mnie uwagi. Czy znasz kogoś, kto ma na imię Oliwier? Lucyna. Oliwier. Tak. Oliwier jest pilotem albo tym, który prowadzi statek. Nie wiem, jak to nazwać. Tak, Ki, proszę cię teraz, przesuń się w czasie do dnia dzisiejszego. W tym momencie jest 13 maja 2002 roku. Czy Oliwier jest przy tobie? Lucyna. Nie. A kto jest przy tobie? Inna postać. Widzę. Jak ma na imię? Samuel. Jest moim opiekunem. O co mam pytać? Pytanie. Zapytaj Samuela, czy może z nami porozmawiać bezpośrednio. Lucyna. Samuel mówi, żebyś pytał. Będzie próbować przejąć moje ciało. Dobrze. W takim razie zwracam się bezpośrednio do Samuela. Kim jesteś, pytam. Samuel. Jestem duchem. Jaka jest twoja rola? Otrzymałem ziemię w zarządzanie. Otrzymałem ziemię, aby rodzaj ludzki doprowadzić do doskonałości. Otrzymałem pozwolenie, że jeśli rodzaj ludzki nie zrozumie życia, będą musieli opuścić ziemię. Pytanie, czy w twojej misji pomoże odnalezienie grobu Cheopsa? Odpowiedź. Odnalezienie grobowca ma ogromne znaczenie, gdyż oczyszczanie ziemi, jakie zostało zaplanowane i już się rozpoczęło, będzie przebiegało łagodnie z tego prostego względu, że Cheops pochodzi z prostej linii z Oriona. Cheops przełamie kod otwierający bramę do drugiego świata, świata doskonałego.
Istoty, które pomagały przy budowie piramidy, pochodzące z Oriona, będą przekazywać na Ziemię i pomagać ludziom zrozumieć sens istnienia, zrozumieć życie. Jeśli Cheops nie zostanie obudzony, jeśli istoty ludzkie zignorują ostrzeżenie płynące od nas, to oczyszczanie i tak będzie, ale będzie o wiele bardziej straszne dla ludzi, gdyż wtedy będą ginąć i tak długo będzie trwać oczyszczanie. Albo istoty ludzkie zrozumieją życie, albo wszyscy opuszczą ziemię. Pytanie. Samuelu, czy w tym momencie istnieje na ziemi osoba, która jest reinkarnacją kapłana Juno? Odpowiedź. Wiele ludzi przybyło z Oriona, gdyż tam też są istoty i tylko byty mogą się reinkarnować. Nie tylko Juno, kapłan Cheopsa. Nie ma przypadków. Narzędziem, jakim jest Lucyna, wybiera tych, którzy mogą nam teraz służyć. Rozumiem. Powiedz w takim razie, w jakim państwie znajduje się w tej chwili kapłan Juno. Samuel, było powiedziane, zrozum i zacznij odbierać energię bogów inaczej, bardziej. Otwórz się na to, co do ciebie płynie poprzez ludzi, których stawiamy na twojej drodze. Otrzymujesz przekazy, informacje. Kapłan, były kapłan, reinkarnował się i mieszka w Peru. Czy jego nazwisko jest Don Severiano? Odpowiedź. Nie przykładamy uwagi do imion ani nazwisk, tylko do energii. Jest tą samą osobą. Czy jest opiekunem Świętej Góry Markałasi? Tak, Świętej Góry, która daje wam znaki, sygnały, przekazy. Czy obecnie żyjący kapłan Juno wie, kim był? Nie. Czuje, że był kimś ważnym. Boi się. Tak samo się boi jak nasze narzędzie, Lucyna. Trzeba otworzyć jemu oczy. W jaki sposób? Uświadomić, jaka misja jest przed nim. Nie jest przypadkiem, że ciebie wybraliśmy drogą selekcji. Tak wiele istot było stawianych na drodze Lucyny. Teraz dopiero nasze narzędzie otwarło się, pozwoliła się poprowadzić. Ważną rzeczą jest, najważniejszą, ratować ziemię i tych, którzy uwierzą. Było powiedziane przez właściciela ziemi. I tutaj chcę wam wyjaśnić. Nie jestem właścicielem, tylko nadzoruję, patrzę. Właścicielem ziemi jest ten, którego wy nazywacie Bogiem. Przekaż proszę ludziom to przesłanie. Wszystko ma swój czas wyznaczony. Istoty ludzkie też go otrzymały. Czas.
I jesteście już jedynymi, ostatnimi istotami, które podlegają prawu oczyszczania. Wcale to oczyszczanie nie musi być tak bolesne, ale to wszystko zależy od was. Od tego, jak podejdziecie do tej misji, którą ja otrzymałem. Jeszcze raz powtarzam, rozgranicz między istotą duchową a bytem. Ja jestem istotą duchową i nie podlegam prawu inkarnacji. Strażnika, szamana po to wam wskazaliśmy, żeby uwiarygodnić te słowa. Wy jako istoty, które ciągle potrzebujecie znaków namacalnych, znaków. Dlatego wskazaliśmy szamana, którego musicie teraz, albo jeśli zaufacie i sami pójdziecie śladem, nie bojąc się tych wszystkich zabezpieczeń, to wtedy szaman jest niepotrzebny. Ale jeśli w sercach waszych jest choćby iskra zwątpienia, strachu, szamana przywieźć trzeba. Trzeba go obudzić. Tak samo jak obudzona była Lucyna. On także jest narzędziem, które ma wypełnić misję. Misję wobec ziemi. Ale ostrzeżenie raz jeszcze podam, żebyście nie myśleli, że tak łatwo można dotrzeć do naszego klucza, czyli faraona. Otóż też było mówione, piramida, sfinks i grobowiec posiadają zabezpieczenie, a zabezpieczenie płynie z Oriona. Na dzisiaj to wszystkie słowa przekazów. Jutro przeniesiemy się do roku 2003, aby powtórzyć ważne przesłania do całej ludzkości w związku z wydarzeniami roku 2012 od duchowego opiekuna ziemi, które przekazywane są przez panią Lucynę Łobos.